I know gold is not enough.
Cześć i czołem, z tej strony BaarTex jest z nami dzisiaj.
A ja.
Tak, ten Onik by Chichocz.
<laughs> Chichocz.
Chcielibyśmy Wam przedstawić serwer Januszowice, który wystartował 3 kwietnia o godzinie 16. Był robiony z tego live. Ogólnie tak jak widzicie, tutaj wszyscy piszą cześć, hej. Bardzo miła jest atmosfera na naszym serwerku. Niestety dzisiaj są święta, jest niestety tylko 16 osób, ale na starcie serwera prawie było 50 osób. Co jest ciekawe, na naszym serwerze nie ma lagów, tak jak zakładaliśmy, że będą, więc to jest pierwsza kwestia, która może za wami przemawiać. Tak mniej więcej spawn cały się prezentuje. Tutaj mamy regulamin, o który bym prosił, żebyście przestrzegali. Tutaj nasze statuetki osób administracji, to takie bardzo najważniejsze, <laughs> tak można powiedzieć. Tak, tutaj mamy random TP dla graczy. My mamy random TP na swoim świecie, czyli to jest warpy ty.
Rangi są właśnie, żeby też uściśle jedną rzecz bardzo ważną. Rangi nie są robione właśnie, nie jest to robiony serwer pod pay to win, może tak to ujmę. Rangi nie dadzą wam znaczącej przewagi nad innymi graczami. To, co ranga wam daje, na przykład VIP-a, SVIP-a, MVP-a, to jest właśnie możliwość teleportowania się do graczy i większa ilość home'ów. Więc jest to udogodnienie, a nie przewaga, co pragnę zaznaczyć, bo wiem, że dużo osób się denerwuje, jak serwer jest robiony pay to win albo pay to game, bo na przykład są też takie serwery, że jak nie kupisz sobie czegoś, to ciężko jest coś osiągnąć. My z takich rzeczy rezygnujemy, bo chcemy oczywiście, żeby serwer się zwracał, żeby serwer się opłacał, nawet nie tyle, że zwracał, tylko opłacał, bo nie robimy tego dla pieniędzy, a robimy to po prostu dla przyjemności.
Ale no właśnie chodzi o to, że jak nam wpłacicie, to jest nam bardzo miło, bo widać, że wam się też podoba.
Ale też
Jakiś pieniądz nam się mało też zwróci. To jest bardzo też dla nas ważne. Małe udogodnienie to jest i też na tabie jest zaznaczone, że macie VIP-a i tak.
Na naszym serwerze znajdziecie m.in. jeszcze minigry, na /warp minigry. Są to Bedwarsy, Skywarsy, Mob Arena, 1 vs 1. Na tych minigrach możecie zagrać ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi.
Pododawaliśmy kilka minigier ze względu na to, że survival każdemu się może znudzić, a jak sobie wbijecie na takie minigry, to jesteście w stanie się rozerwać. Zawsze gdzieś tam ta gra jest, gracie dłużej, jakaś alternatywa, o właśnie tegoż słowa szukałem. Piszcie, jakie minigry byście chcieli u nas zobaczyć. W miarę możliwości będziemy starali się tutaj te minigry dodawać. Póki co tam była tabliczka z Bedwarsami, że chwilowo są nieczynne, ze względu na to, że jest błąd do naprawienia i jeszcze staramy się o lepszy plugin do Bedwarsów, ze względu na to, żeby jeszcze lepiej się grało. Więc jeśli będą jakieś tam niesnaski, czy jakieś takie coś wam się nie spodoba, to od razu mówimy, że będziemy starali się takie rzeczy poprawiać. No i w sumie to tyle. Tak naprawdę mi osobiście co się najbardziej podoba, to Bed Wars, Skywars i parkour, na którym możemy sobie przejść. Minigier nie będziemy wam jako tako pokazywać ze względu.
Ale jeszcze trzeba wspomnieć o tym, że jeżeli wejdziesz na Skywarsy, to niestety się usuwają ity, więc prosimy nie wchodzić na Skywarsy z itemami, bo mogą zostać usunięte.
Tak, bardzo ważna właśnie rzecz, gdyż iż plugin właśnie jest tak zbudowany, że usuwa te itemy. Próbowaliśmy to naprawić, niestety no nie wyszło nam. Pragniemy też zaznaczyć, że wszystkie pluginy, które mamy na serwerze, ogarniał Tiger, gdzie nie jest profesjonalnym technikiem, tylko po prostu wszystko ze składników, więc jak na nasz nakład umiejętności i pieniędzy, to moim zdaniem po prostu została to odwalony kawał dobrej roboty.
Tak, też tak myślę. Niestety czasami potrafi na parkurze niestety zlagować. To jest taki minus naszego parkurka, ale myślę, że to i tak wam nie sprawi jakiejś bardzo dużej trudności, bo te lagi nie są, o no nie no, czasami są mocno odczuwalne, ale czasami aż tak bardzo to nie są odczuwalne. Tam jak widzicie są jakieś bloki się pojawiają, czyli tam Heroes skacze. Więc myślę, że serwer jest fajnie naprawdę zrobiony. Serwer jest na wersję 1.16.5, więc żebyście się też nie pomylili z wersją, polecam sobie na Optifine wchodzić, zawsze tych kilka FPS-ów jest więcej, można przybliżyć, zobaczyć coś i wydaje mi się, że lepsza jest wtedy gra. Też fajne shaderki sobie pobrać, ja właśnie muszę to w końcu zrobić, bo wtedy będzie lepsza jeszcze jakość gry. I zapraszam na kanał Januszowice, na którym będą pokazywane update'y, aktualizacje. Też zapraszam do Hikocza na kanał, bo też tam był nagrywany film informacyjny troszeczkę w inny sposób. Znaczy też inne rzeczy tam powiedzieliśmy, tu trochę inne rzeczy powiedzieliśmy, tak trochę się wymieniliśmy tym, żeby każdy film troszeczkę inaczej wyglądał.
Żeby nie było wszędzie to samo, żebyście mogli się integrować z nami, czyli widzowie od Chichocza mogliby do mnie przychodzić, widzowie moi do Chichocza i tak dalej. Wiecie, o co zresztą chodzi. Też zapraszam do obserwowania innych graczy. Playlista sezonu trzeciego jest zrobiona, więc zapraszam też do zobaczenia playlisty, bo tam już niektórzy gracze wstawili filmiki, więc bardzo bym prosił, żebyście też zobaczyli, co oni tam nagrywają. Czasami też pewnie będą live'y robić, więc to też jest spoczko sprawa. <clears throat> Możecie zobaczyć. Jeżeli chcecie, żeby ktoś <clears throat> pograł na Bedwarsach, to możecie zawsze zapytać. Naprawdę jest miła taka atmosfera, żeby każdy wam odpowie, tak czy nie. Jeżeli macie cheaty, to nie próbujcie na nich grać, bo i tak zostaniecie zbanowani. Bo już dzisiaj mieliśmy rano takiego kakatka, którego ledwie wszedłem, od razu sprawdzam też graczy często, inni to sobie robią i patrzę, czy <clears throat> ma jakieś cheaty, czy nie. No jak ma, no to dziękujemy mu, niestety musimy go zbanować, no i tyle, nie?
Nie wiem, czy mówiłaś o tym, że youtuberzy i widzowie mają osobne światy w sumie. To jest też bardzo ważna kwestia. Nie wiem, nie pamiętam, czy to poruszyłeś, czy nie. YouTube widzowie mają na normalnym spawnie, a youtuberzy wpisują warp i tam szukają takiego naćpanego villagera i tam mają teleport.
Tak, no i tak to właśnie wygląda. Dziękuję, że oglądaliście, zostawcie coś po sobie, wpadnijcie też do Tigera na kanał, cześć i czołem.
I do mnie. <laughs> Cześć.